Kolejna już wizyta w domu studenta Państwowej Szkoły Wyższej imienia papieża Jana Pawła drugiego Białej Podlaskiej, domu akademika, który no, nabiera już swoich kształtów takich już no, wykończeniowych wprost do zamieszkania i do zagospodarowania. Jesteśmy w podpiwniczeniach. Na początku materiału mieliście przebitki tego, co wygląda, jak wygląda, jak wygląda zewnętrzna część domu, akademi- domu akademickiego, czyli otoczenie. Pojawiły się już parkingi, kostka na chodnikach, częściowo już teren zostaje zagospodarowany, oczyszczony, wyrównywany. Są już latarnie, także na zewnątrz to już nabiera, nabiera wyglądów. Wewnątrz właściwie no tutaj już też jest wszystko to, co miało być zrobione, e, chyba już zrobione. Być może jeszcze raz czeka malowanie ścian. No i znaleźliśmy się piętro wyżej, część badawcza, e, strona wschodnia domu studenta i kampusu. Cóż mogę powiedzieć? No, komuś chciało się wycinać, komuś chciało się wycinać kółeczka różnego koloru. E, Wykładzina, ta, tą wykładzinę prezentowaliśmy Wam materiały we wcześniejszych odcinkach. Pojawiły się już czytniki kart elektronicznych, czyli do tego pomieszczenia nie wejdziemy inaczej, jeśli nie będziemy mieli uprawnień odpowiednich i kart elektronicznych, które umożliwią otwarcie drzwi. Oczywiście są zamki i, i na klucze, tak, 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 tak jak wszędzie, ale jest jeszcze coś takiego jak zamek elektroniczny. No ja tu mam akurat kartę, no nie będziemy reklamować zakupów. O, pip, pip. O, działa. Także ja mogę wejść wszędzie. Aczkolwiek, no, jak sami widzicie, jak sami widzicie, yy, zmienia się kampus Państwowej Szkoły Wyższej. Yy, pojawiają się nowinki, praktycznie to już jest pod wykończenie, pod oddanie do użytku.
Część badawcza, cały czas parter kampusu Domu Studenta Państwowej Szkoły Wyższej w Białej Podlaskiej. No, zaskoczyło nas to, co żeśmy zobaczyli, bo mimo wszędzie są drzwi, wszędzie są już klamki, wszędzie jest ładnie, pięknie umalowane. Tu zostało jeszcze to tak jakby zapomniane. To pomieszczenie, które żeśmy kilka tygodni temu odwiedzili razem z Leszkiem Kozłowskim, odpowiedzialnym właśnie za sprawy inwestycyjne w Państwowej Szkole Wyższej. Tu ma być ta śluza, ta słynna śluza i przeprowadzane badania w, w tak zwanych no, warunkach praktycznie niemożliwych do osiągnięcia normalnie, normalnie w rzeczywistości w, w naszych domach, gdzie pyłki będą dosłownie no, w granicach no, laboratoryjnych błędów statystycznych, czyli będą śluzy powietrzne, filtry i tutaj będą pracowali ludzie i osoby, studenci, naukowcy w kombinezonach specjalnie do tego ubranych, przebranych i, i zakupionych i badania nad, nad, nad półprzewodnikami i e, ogniwami e, elektrowoltaicznymi. E, wejdźmy. Tutaj już są w środku. Zapraszam, chodźcie ze mną. E, ściany działowe, oczywiście ze specjalnych materiałów. Jeszcze to wszystko jest, tu, jest, no, tu jeszcze trwają prace, tu jeszcze trwają prace, tu jeszcze dużo, dużo roboczo godzin trzeba będzie poświęcić, żeby to wykończyć. Tu kolejna śluza. W tym miejscu, w którym teraz stoicie, w którym ja wszedłem, kolejna śluza powietrzna. No, już się echo odbija. Kolejne pomieszczenie, kolejne przejścia. Tu warto zauważyć, że no, jest szyba, a okno jest po drugiej stronie, także ja nie wiem, jak tu będzie na święta okna myte będą. Także no, no trudno, trzeba będzie to, to, to jakoś ustalić. Proszę bardzo, tu jest już szyba, a okno jest jeszcze, jeszcze za nią, jeszcze za nią. E, to, o czym żeśmy mówili, te szyby wam też pokazywaliśmy, te specjalne. Kolejne pomieszczenie, kolejne przejście, prawdopodobnie kolejna jakaś śluza. E, I tutaj to główne pomieszczenie, gdzie będą się odbywały właśnie te badania, badania. Ludzie w kombinezonach z butlami tlenowymi e, na plecach. No i kolejna e, szyba bezpieczeństwa i za nią dopiero kolejna szyba już taka na dwór. No, tak wygląda w tym momencie to, co żeśmy z Leszkiem Kozłowskim oglądali jeszcze trzy, cztery tygodnie temu. Tu powinno być napisane kuchnia. K, U, H, N, I, A. Wspólna. E, jesteśmy na pierwszym piętrze. Część e, zachodnia e, kampusu, czyli domu studenta. Tu już jest piętro, gdzie będą mieszkali studenci. Jest kilkanaście pokoi na jednym, na jednym, na jednym skrzydle.
No, no tak na razie to wygląda, no nie? Są już płytki, tu w miejscu, gdzie mniej więcej to, to będą, będzie umeblowanie, lodówka. Każda kuchnia będzie służyła każdemu, jednemu półpiętru. Jednemu półpiętru, jednej, jednej części, połowie półpiętra będzie służyła jedna kuchnia. Z tego, co, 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 co pamiętam, chyba cztery stanowiska, czyli kuchnie, kuchenki gazowe, lodówka, część wspólna. Tutaj studenci będą sobie pichcili jajecznicę na przykład na śniadanie. Jesteśmy na korytarzu pierwszego piętra. To tutaj żeśmy zrobili ten przejazd słynny, który już jest, o, już legendy o nim krążą. W tym momencie już wszystko jest gotowe, czyli cały korytarz jest wyłożony panelami, sufit jest uzupełniony, jeszcze jakieś drobne przewody zwisają, ale to, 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 już są, to już są końcówki praktycznie. Umycie podłóg, umycie okien. Zapraszamy studentów. Pokoje, trzy pokoje w podwyższonym standardzie dla gości właśnie, tak zwane hotelowe. Większa, większa, większa powierzchnia, dwa pomieszczenia, do tego aneks kuchenny tutaj w każdym z pokoi, no i oczywiście łazienka. One są jeszcze w trakcie wykańczania, więc nie zdziwcie się, aczkolwiek już są płytki w części przedpokojowej. O, przepraszam, bo się zaczepiłem. Proszę bardzo, zapraszam. Łazienka wygląda w tym momencie tak, jak wygląda. Więc mówię, tutaj jeszcze, tu jeszcze trwają prace wykończeniowe w tych, w tych pokojach gościnnych, ale już mniej więcej możecie zobaczyć, jak one jak będą wyglądać. Aneks kuchenny, który jest w każdym z tych pokoi, w każdym z trzech, i drugi z pokoi. Także to są, to są trzy pokoje gościnne, większe, o podwyższonym standardzie, które również tutaj powstają. Będą ogólnie dostępne, z tego co mi wiadomo, czyli tak zwane pokoje hotelowe. Zresztą pokoje studenckie również w czasie, gdy nie będzie studentów, w czasie wakacyjnym będą możliwe do wynajęcia. O tym żeśmy chyba jeszcze nie mówili w żadnym z odcinków. Oczywiście w kampusie będzie zamontowana winda, która będzie krążyła pomiędzy piętrami. To udogodnienie dla osób niepełnosprawnych na wózkach. W tym momencie trwają jeszcze oczywiście prace w szybie windy, aczkolwiek przyznam szczerze, że tych szyn, sztor nie było, lin, lin też nie było, już są zamontowane. Tak delikatnie zerknę. Jest winda. Jest winda, słuchajcie. Jest winda, jest pod nami, dosłownie jest pod nami winda.
No. Powinny być jakieś, powinny być jakieś zabezpieczenia, no być może będą zrobione. No, aczkolwiek no, o są, nie, nie ma. O są, nie, nie ma. O są, nie, nie ma. No, coś, czego nie było jeszcze w poprzednim odcinku. E, pojawiła się jakaś ciekawa, e, ciekawe pomieszczenie zabudowane już w praktycznie większości. Być może jakaś recepcja, informacja e, na pierwszym piętrze. Gdybyście szukali kiedyś recepcji informacji, no coś takiego będzie znajdowało się na pierwszym piętrze. Chyba że to będzie jakiś sklepik. To też jest możliwe. Widok może nie zapierający dych w piersiach, ale ciekawy. E, osiedle e, przy Biawenie, kiedyś dawne. Mm, oczywiście ten widok się jeszcze zmieni w przyszłości. Jeśli ktoś widział i pamięta makietę całego kampusu studenckiego przy ulicy Sidorskiej Państwowej Szkoły Wyższej, to wie, że w tym momencie tu pojawią się kolejne budynki, między innymi trzech instytutów, Instytut Zdrowia, Budownictwa i Rolnictwa. A my stoimy w tym momencie, jeśli widzieliście z zewnątrz, zauważyliście pewien szczegół, to dwa piętra odstają, jest taki nawis w, w, całym, w całym klocku tego budynku, jest taki nawis i my stoimy właśnie w tym miejscu, w tym nawisie. Pokój, jeden z pokoi, jeden z pokoi do zagospodarowania. Łazienkę w tym pokoju żeście widzieli. No, zmieniło się i to nie do, nie do poznania. Mówiłem, że gdzieś jest. No, stoi w tym momencie na poziomie piwnic. Winda. Ta winda już, już została zamontowana, oczywiście trwają prace wykończeniowe. Ona jeszcze pewnie nie jeździ pomiędzy piętrami, no ale tak będzie wyglądać. W sumie do pokonywania ma tutaj ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kondygnacje, cztery kondygnacje. Piwnice, parter, pierwsze, drugie piętro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kondygnacji. Piwnica, parter, pierwsze, drugie, trzecie piętro. No jest dzwonek nawet na pizzę.